هي صوت الموج يغني وانت ماشي في حضن رملة، هي atmosphere يحلي، فجأة صوت مزيكا يالا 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 فوق، هي ليل مليان نجوم، على البحر بي reflect نور، اسكندراني بحري ابيض اصلي يعني بفهم في البحور.
هو روقان في كل سهرة ولا موت في كل مرة؟ هو رقصة ومستمرة ولا كل دول سوا؟ هو بيانو ولا طبلة، رتمي أحدى ولا أعلى؟ حالة حلوة وحالة أحلى وحالة تالتة من الهوا. هو شمس وسط رملة،
هي حلوة بنت سمرة،
حاجة حلوة هي أحلى أحلى،
حالة حلوة هي زهرة هو شمس وسط رملة،
زهرة. هي حلوة بنت سمرة،
حاجة حلوة هو أحلى أحلى، حالة حلوة هي زهرة زهرة. هي active ولا
Witam Państwa w Luksorze, mam na imię Ahmad, jestem Waszym przewodnikiem cały dzień dzisiaj. Teraz za chwilę będziemy w Karnaku, mamy tutaj 1,5 godziny. Proszę, kochani, zabrać wszystko, co potrzebne. Telefon, aparat fotograficzny, butelka woda wystarczy. Dzisiaj bardzo dużo turystów w Karnaku. Każda grupa ma nazwę i nasza grupa nazywa się Hakuna Matata. Okej?
هو شمس وسط رملة،
هي حلوة بنت سمرة،
حاجة حلوة هي أحلى أحلى،
حالة حلوة هي زهرة زهرة. هو شمس وسط رملة،
هي حلوة بنت سمرة،
حاجة حلوة هو أحلى أحلى، حالة حلوة هي زهرة زهرة.
هو شمس وسط رملة،
هي حلوة بنت سمرة،
حاجة حلوة هي أحلى أحلى،
حالة حلوة هي زهرة زهرة.
Karnak jest jednym z największych na świecie kompleksów świątynnych. Zajmuje ponad 100 hektarów. Większość budowli w Karnaku wzniesiono w okresie tzw. Nowego Państwa Egipskiego. Były one rozbudowywane i przebudowywane na przestrzeni 1500 lat. W skład kompleksu świątyń w Karnaku wchodzi świątynia Ptaha, Wielka Świątynia Amona-Re, świątynia Ramzesa III i świątynia Chonsu. Do kompleksu świątyń należy także Święte Jeziorko. Do pierwszego pylonu, który tworzy wejście do świątyni Amona-Re, wiedzie aleja procesyjna. Po obu jej stronach stoi 40 sfinksów o głowach barana. Baran to święte zwierzę Amona. Przed każdym sfinksem między jego łapami znajduje się posążek faraona. Dziedziniec i kolumny przed drugim pylonem tworzyły pawilon, gdzie znajdowała się święta Arka Amona. Drugi pylon poprzedzają ogromne posągi Ramzesa II, a przed nimi znajduje się postać jego żony, sięgająca faraonowi do kolan.
Po przejściu przez drugi pylon wychodzi się na teren wielkiej sali hypostylowej. Ma ona wymiary 102 na 53 metry i podparta była 134 kolumnami. Ich ogrom zapiera dech w piersi. Najwyższe z nich mają 23 metry wysokości i zakończone są kapitelami w kształcie rozwiniętego kwiatu papirusu. Kolumny niższe, ustawione w 14 rzędach, mają głowice o zamkniętych kwiatach papirusu. Ściany i trzony kolumn są bogato zdobione reliefami. Za salą hypostylową znajdują się kolejne pylony, trzeci i czwarty, oraz starsza część świątyni. Pomiędzy tymi pylonami wznosi się ogromny obelisk. Ma on 30 metrów wysokości i jest najwyższy w Egipcie. To, co zachwyca, to fakt, że został on wykonany z jednego bloku skalnego. Jest to jedyny zachowany obelisk z czterech obelisków wzniesionych w tym miejscu na polecenie Hatszepsut, kobiety faraona.
Korona, broda. Napisała na ścianach zawsze król, nie królowa. Wikła grobowiec w Dolinie Królów, a nie w Dolinie Królowej. Też ona przekupiła kapłanów. Ramses albo Ramses. To jest najważniejszy tekst, co będziemy zobaczyć. Ogromny skarabeusz w Luksorze i w Egipcie.